O Jezu! Przecież dzisiaj się wyprowadzam z domu. Bo dzisiaj mam przecież... O Jezu. Czemu ja to polecam? Jezu, przecież dzisiaj mam wyprowadzkę z domu i jadę na studia. Przynajmniej dziś, przynajmniej siostra, moja, moja siostra i moi tata nie będą mi przeszkadzali. I zabieram z sobą pieska. I tak, bo jeden piesek jest mój, ja go kupiłem, ale jest ogólnie na dole. No. A, może, może to jest dla pieska albo dla kota. Prowadzam się. Super. Na razie muszę się przebrać. Przebiorę się w to. Chociaż piżamy też spakuję. Nawet które rzeczy mi są niepotrzebne, to sobie je spakuję. Bo wiecie, jak się przeprowadza gdzieś, to, to chyba trzeba mieć jakieś no, rzeczy, żeby ich nie zapomnieć. Okulary biorę. O, kosmetyki, kosmetyki najważniejsze. Kurde, jakaś druga torba by się przydała. Mm, dobra. Pierdziu, jak to zamknąć? Chyba muszę dupą to przyczesnąć. O, zamknęło się. Hehe. Mm, dobra, to już puste. O Jezu, jeszcze to. Mhm. O Jezu. Widzimy się, gdy znajdę jakąś dru drugą walizkę. Yy, dobra, znalazłam, nawet na strychu szukam, ale znalazłam. Będą mi się myliły, ale dobra. Te, tutaj będzie z kosmetyka. Mm, perfumy. Jeszcze rodzice śpią, a ja jak zwykle muszę pierwsza wstawać. Wcale mama pierwsza nie wstaje, ale druga wstaje. Ostatnie są moje siostry. Czapka się, się przyda. Mimo że mój boksik jest pusty, to też się przyda. Sprawdzę, czy coś jeszcze ona napakuje. Czapkę też tak, okulary też. To też. Ten karton wyrzucam. O, moje perfumy z y, Louis Vuitton. Każdy z klasy mi tak mówi. Czy z, oczywiście z, z, no, wiecie, z liceum, czy tam studia, no chyba studia.
Widzimy się, gdy zamknę to, bo chyba trochę to potrwa. No, chociaż to biagu jest taki piękny. Ale niestety muszę się z nim pożegnać. Wszystko zabrałam pewnie tak, no. Oj. No. Wziąłam. Tylko jak wezmę jeszcze pieska? Dobra, wezmę go w nim. No. Jeszcze oni nie wiedzą, że się wyprowadzam, ale ich obudzę. Czemu? O. Nie będę miała z basenem domu? A jeszcze a ja mieszkałam w tym domu jedenaście lat, a ani razu nie korzystałam z tego basenu. Ani razu. Może jeden raz, ale to było z piętnaście lat. Z... Chyba dwa na... Z... W sumie dziesięć lat temu. No. Więc może nie pamiętam, ale no. Więc... Łe, łe, łe. Ciekawe, czy spotkam tam Julkę, moją przyjaciółkę. Dobra. Jedę na dół. Dobra, jestem. Jeszcze pieska muszę zabrać, tylko na razie ich obudzę. Dziewczynki, wstawać! Ty już idziesz. Nie, nie. Maja, ona... Jestem Lenka. Nie jestem Maja. To ty jesteś Lenka. No właśnie. No, czemu ja pomyliłam? To ty jesteś Lenka, a jestem Maja. Nie. Tak. Tak. Właśnie to odkryliśmy. Jej. Ona idzie już. <laughs> Muszę się przebrać. Tu my płacemy, no właśnie. Mamuś, wstawaj, tata, wstawaj. Mama, wstawaj. Co, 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 co się dzieje, co się dzieje? Już, Lili już musi iść. <laughs> O, musisz iść. No muszę, niestety. No na studia idzie, niestety musi iść. Wstawaj, ty głąbie! Jezu, musisz mnie tak zawsze nazywać. Tak, ja rządzę w tym domu, więc masz się nie wymądrzać. Jasne? Jezu, no dobra. Nie mów Jezu, bo wierzysz w Boga. I ile razy mam ci to powtarzać?
Tysiąc? Już nie bądź takim peksalseralą. A nie chcę założyć tego garniturku. Przecież wyglądam jak stary chłopiec z nim i ja jestem chłopcem i nie zadzieraj ze mną, bo mogę cię uwalnąć. Dla swojej żony tak mówisz, jak śmiesz ty pacanie. Mama, nie kłóć się, nie. No właśnie, nie kłóćcie się, bo będziemy płakać. Posprzątamy wam. O, nie, nie widać. Niam, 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 niam. Mama, spać mi się chce. Nie idziesz spać, tylko po prostu idziemy zawieźć do, no wiesz, do liceum. Zaczyna studia. Dobra. Chodźcie dziewczynki. Poczekaj, mama jeszcze zabiera. Czekam. Dobra, chodź. Będzie chyba przyjaciel. Chodźcie. Mam. Nie, tylko nie on. Tylko nie mój ulubiony piesek. Jezus, nie świruj już. Właśnie. Czemu wy latacie? Trudno, idziemy wszyscy. Czemu wy właśnie przenikniecie przez drzwi? A ty też wiesz? Wychodzi. No kurde, niech tylko do, do tej karmy tu nie idzie. No. Ja pierdzielę. Przy maleństwach tak nie mów, kochana. Jezu, i tak się wyprowadzę, więc mogę mówić co chcę. Trudno. Dobra, chodźcie, idziemy. Dobra, jesteśmy. Mm, przynajmniej nie pusta. Pierwsza, druga, druga. Ej, mamo, jest druga A. Tak, ty jesteś druga A, to ty masz tam łóżko. No, poczekaj, idę sprawdzić tam, a tu jest pierwsza. Mm. Nie, jestem druga B. A możemy się wymienić łóżkami? Bo... Dobra, będę miała na górze przynajmniej. Mm. Przynajmniej lubię żółty. Spierniczyć z tym, a to głupstwem. No, te rzeczy są akurat ładne.
Mm. Nigdy nie widziałam takiej opakowanej baby. Baby, babą ty, ty możesz być nawet ty, wiesz. Aha. Druga, a moja szafka, haha. Ciu, ciu, ciu. Dobra. Niestety, widzowie, muszę kończyć. Bo bardzo bym chciała jeszcze, wiem, że robię bardzo krótkie filmiki, ale możecie mnie poprosić o dłuższe, po prostu mam pięć procent w telefonie, nawet wam udowodnię. Wiem, no, późno jest, mam pięć procent. No, więc muszę kończyć, muszę podładować telefon, no i papa. Pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, pa, pa. No i wszyscy wam mówią pa, pa, pa. Fru, fru.